Od pierwszego listopada w Pabianickim Centrum Medycznym ponownie został uruchomiony oddział covidowy.
Powiem niestety tak, niestety dlatego, że choroba covidowa nas niestety w dalszym ciągu doświadcza, nie opuszcza. Dlatego byliśmy zmuszeni otworzyć oddział covidowy. Stało się tak jak zawsze decyzją wojewody, ponieważ takie są procedury. Decyzję otrzymaliśmy w dniu trzydziestego pierwszego października, aby uruchomić taki oddział w trybie niezwłocznym. Niezwłoczność polega na tym, że on miał funkcjonować od pierwszego listopada i też tak się stało, ponieważ nad ranem w godzinach porannych pierwszego listopada zostali do nas przywiezieni pierwsi pacjenci.
Szpital musiał przygotować dwadzieścia pięć łóżek dla osób ze zdiagnozowanym wirusem SARS-C o V dwa.
Dodatkowo w decyzji wojewody otrzymaliśmy nakaz utworzenia sześciu łóżek izolacyjnych. W tej chwili te łóżka są zlokalizowane na oddziale ortopedycznym, oddzielone od pozostałych pacjentów, czyli to są przeznaczone dla tych pacjentów, do, do których nie mamy pewności, czy są chorzy na COVID.
Oddział covidowy tym razem zmienił lokalizację.
Dotychczas przy poprzednich uruchamianiu oddziału covidowego znajdował się on na czwartym piętrze na oddziale rehabilitacji, co wymagało zamknięcia oddziału. Chcieliśmy tego uniknąć tym razem, dlatego podjęliśmy decyzję, że ten oddział będzie zlokalizowany na piątym piętrze na części oddziału wewnętrznego u pana ordynatora Piotra Debicha, który w tej chwili również ze swoim zespołem lekarskim zajmuje się osobami chorymi na COVID.
Pacjenci hospitalizowani do tej pory na piątym piętrze zostali przeniesieni na oddział wewnętrzny na szóste piętro. Utworzony dwudziestopięciołóżkowy oddział covidowy dosyć szybko się zapełnia.
W tej chwili, czyli na godzinę dwunastą, na oddziale covidowym przebywa dwudziestu pacjentów, ale co warto zaznaczyć, tylko trzy osoby są z terenu miasta i powiatu, tak to nazwę bardzo ogólnie, czyli siedemnastu pacjentów to są osoby spoza naszego powiatu, to są osoby z Łowicza, ze Zduńskiej Woli, z Sieradza. W dniu wczorajszym również mieliśmy telefony z Warszawy, ponieważ problem dzisiaj wolnych miejsc na oddziałach covidowych dotyczy nie tylko naszego województwa łódzkiego, ale również i mazowieckiego, więc tutaj jakby zainteresowanie naszymi wolnymi miejscami praktycznie było bardzo, bardzo duże. I też jeszcze taka jedna bardzo ważna informacja. Z osób, które w tej chwili, tych dwudziestu osób, które przebywają na tym oddziale covidowym, trzy osoby tylko to są osoby, które skorzystały z tego dobrodziejstwa szczepionek. Czyli są to trzy osoby zaszczepione, czyli praktycznie prawie dziewięćdziesiąt procent osób przebywających na oddziale są to osoby, które nie zostały zaszczepione.
A co w momencie, kiedy wszystkie łóżka zostaną zajęte?
Doświadczenie nam podpowiada, że najprawdopodobniej możemy zostać czy dostać kolejną decyzję odnośnie rozszerzenia tego oddziału. Natomiast myślę, że może też się skończyć to tym, że łódzkie szpitale, tak jak Szpital Kopernika czy Szpital na Stokach, najprawdopodobniej też będą decyzją administracyjną wojewody zobligowane do tego, aby taki oddział otworzyć. Wtedy też w jakiś sposób to no, rozładuje, nazwijmy to, zapotrzebowanie na tego typu łóżka. Natomiast na chwilę obecną jest to dwadzieścia pięć łóżek, ale nie ukrywam, że przygotowujemy się, krótko mówiąc, do rozszerzenia jeszcze o kolejne łóżka. Natomiast decyzji jako takiej na chwilę obecną nie mamy. Natomiast no, musimy być gotowi, żeby przy następnej decyzji również w sposób niezwłoczny rozszerzyć tego typu łóżka.
Po raz pierwszy oddział covidowy w naszym szpitalu funkcjonował od pierwszego listopada ubiegłego roku do siódmego stycznia tego roku. Przebywały na nim dwieście siedemdziesiąt dwie osoby chore na COVID dziewiętnaście. Drugi raz oddział ten uruchomiono dwudziestego czwartego marca, a zamknięto pierwszego czerwca. W tym czasie hospitalizowanych było około trzystu dwudziestu pacjentów, zmarło pięćdziesiąt sześć osób.
W dwa tysiące siódmym roku po raz pierwszy przy bramach prowadzących na pabianicką nekropolię pojawili się wolontariusze kwestujący na rzecz odnowy zabytków pabianickich cmentarzy. Akcję zainicjowało Stowarzyszenie Zjednoczenie Pabianickie i zaprosiło do wspólnego działania przedstawicieli różnych środowisk naszego miasta. Kwesta z roku na rok przynosiła wymierne efekty w postaci uratowanych przed degradacją cennych pomników. Ta systematyczność prowadzonych akcji została przerwana na rok. Stało się to za sprawą panującej pandemii i zamknięcia pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego roku wszystkich cmentarzy. W tym roku wolontariusze powrócili na swoje miejsce i znów pabianiczanie mogli wykazać się swoim wsparciem.
Hojność jest taka jak co roku, czyli bardzo dobra. Każdy wrzuca co może, czasami drobne, ale grube też się trafiają papierowe pieniążki.
Liczy się odruch serca. Niektórzy mówią, że dają tyle, na ile ich stać. I naprawdę jest to miłe.
Akcja niejako wpisała się w rytm obchodów Dnia Wszystkich Świętych i cieszy się dużą aprobatą nie tylko wśród mieszkańców miasta, ale i osób przyjezdnych.
W tamtym roku nie było, no nie? Ale tak to co roku. Piękne, odnowione te pomniki jak są. Także co roku wspieram.
Bardzo mi się to podoba, mimo że nie jestem pabianiczaninem z urodzenia, tylko z desantu, ale wspieram i tak jak powiedziałem tutaj pani, wiem, że te pieniądze się nie zmarnują, będą pożytecznie wykorzystane.
I są. Za pieniądze zebrane do puszek wolontariuszy podczas trzynastu kwest odnowiono trzydzieści dwa wartościowe architektonicznie nagrobki. szesnaście z nich znajduje się na cmentarzu ewangelickim, również szesnaście w części katolickiej. Te odnawiane nagrobki nie są takimi zwykłymi bryłami, jakich widać wiele wokół, one mają swoją duszę, stwierdziła jedna z pań wrzucających datek do puszki. Pierwsza kwesta w dwa tysiące siódmym roku rodziła wśród wrzucających do puszek datki podstawowe pytanie, na jaki cel pójdą te pieniądze.
W tej chwili już się pabianiczanie do tego przyzwyczaili i między innymi dlatego tak chcieliśmy, żeby w tym roku ta kwesta się odbyła, żeby pabianiczanie nie zapomnieli o tym, że co roku tego typu zbiórki są i co roku nowe grobowce, nowe pomniki naszej kultury, historii są odnawiane. Mam nadzieję, że w tym roku uda się zebrać tyle, żeby można było kolejne nasze zabytki doprowadzić do, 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 do porządku, tym bardziej, że kaplica, która tutaj jest Kindlera za nami, no jest bardzo pięknie od, odnowiona i to rzeczywiście byłem na, na, na otwarciu i to daje dobry przykład do tego, żeby wszystkie te stare zabytki wyglądały podobnie.
Które i ile pomników zostanie odnowionych po tegorocznej kweście zależy od wielkości zbiórki. Zwykle efekt kwesty znany był już w dniu jej zakończenia, kiedy to wolontariusze przeliczali zgromadzone w puszkach pieniądze. W tym roku poznamy go nieco później ze względu na zachowanie środków bezpieczeństwa związanych z panującą pandemią.
Tu też mieliśmy problem, ale sądzę, że słusznie postąpiliśmy. Po prostu pieniądze poddajemy kwarantannie. Po tych siedmiu, dziesięciu dniach będą liczone. Wszystko dla bezpieczeństwa. Za dużo ludzi jest niezaszczepionych, żeby lekceważyć.
Dotychczas przez trzynaście lat kwestowania na rzecz ratowania zabytkowych pomników na pabianickiej nekropolii, pabianiczanie, jak i osoby spoza naszego miasta odwiedzające groby swoich bliskich wrzucili do puszek już ponad ćwierć miliona złotych, dokładnie dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset dziewięć złotych dwadzieścia dwa grosze. Szersza relacja z kwesty w programie Puls Miasta w najbliższą środę trzeciego listopada.
Szczególny i wyjątkowy, refleksyjny, ale i budzący w ludziach poczucie godności, nadzieję, odwołujący się do najlepszych tradycji patriotycznych. Taki był właśnie koncert Wolnego Chóru z Białorusi, prawdopodobnie jedynego na świecie chóru na uchodźstwie. W Miejskim Ośrodku Kultury, tak jak w innych miastach Polski czy krajach Europy, artyści wystąpili w białych strojach, w maskach z czerwoną przepaską na oczach. Zasłonięte twarze to nie tylko kostium sceniczny, to przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa, zarówno ich, jak i ich rodzin, które zostały na Białorusi.
Volny Chór ma zakaz występowania w swoim ojczystym kraju. Zmuszony został opuścić Białoruś, ponieważ jest jednym z niepowtarzalnych fenomenów kulturowych związanych z protestami. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku powstał spontanicznie w odpowiedzi na brutalne działania władz podczas wyborów prezydenckich. Od tego czasu stał się czynnikiem inspirującym naród białoruski do walki, do dalszych protestów i solidarności. Do Moku przyjechał na zaproszenie ośrodka oraz prezydenta Pabianic Grzegorza Mackiewicza, który objął honorowy patronat nad wydarzeniem. Data koncertu pod tytułem Nierozstrzelane nie była przypadkowa. dwudziestego dziewiątego października to święto rozstrzelanych poetów, bardzo pielęgnowane przez Białorusinów.
Osiemdziesiąt cztery lata temu, w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku rozstrzelano ponad stu członków białoruskiej elity intelektualnej, w tym dwudziestu dwóch pisarzy. Nasz koncert jest poświęcony uszanowaniu pamięci wszystkich białoruskich artystów represjonowanych przez różne władze w różnych czasach historycznych.
W repertuarze chóru znajdziemy historyczne hymny Białorusinów odwołujące się do tradycji patriotycznych. Opowiadają o pięknie ojczystego kraju, poszanowaniu historycznych symboli narodowych, o dążeniu do wolności i niepodległości oraz o dumie Białorusinów ze swojego narodu. Volny Chór tym zapomnianym utworom, które w ludziach budzą poczucie godności, dał nowe życie.
Ну, гэта заўсёды э, не ведаю, такія пачуцці кожны раз нават калі там Пагоня, ваяцкі марш, тыя песні, якія забаронены ў нашым краі, і гэта такое адчуванне, ну, такі трепет, і э, ну, гэта заўсёды баліць сэрца.
Zawsze jest to takie uczucie, nie wiem, kiedy śpiewamy takie pieśni jak Pogoń czy Wojskowy Marsz, czyli te pieśni, które są teraz zabronione w naszym kraju. To jest takie poczucie, takie drżenie, po prostu wtedy zawsze boli serce.
Напрыклад, там ці «Магутны Божа», гэта проста ну, асобны для нас твор. Гэта першы твор, з якім мы выйшлі на вуліцу. Гэта проста малітва.
Na przykład pieśń Potężny Boże, no to w ogóle dla nas taka specjalna, osobista pieśń, bo to pierwszy utwór, z jakim wyszliśmy na ulicę.
І гэта вельмі э, ну, такое ад сэрца то, што у нас ідзе. І ну, для кожнага удзельніка вольнага хора гэта асаблівы твор, таму што э, шмат хто з нас мае такі пратаколы, дзе, напрыклад, напісана, што мы вінаваты ў тым, што парушаем закон, таму што спяваем песню «Магутны Божа».
To po prostu jest modlitwa. I to coś takiego, co idzie od naszych serc.
Utwory wykonywane przez chór białoruska władza uznała za ekstremistyczne. Występy, próby i inne akcje są zabronione. Ludzie idą za to do więzienia. Do tej pory trzydziestu członków chóru było więzionych i torturowanych. Dostali wyroki i wysokie grzywny. Dlatego są w Polsce, bo nie mogą wrócić i śpiewać na Białorusi. Władza uważa ich za terrorystów, którym grozi od ośmiu do dwudziestu lat więzienia. Koncerty takie jak ten w Moku, zarówno dla występujących, jak i słuchających, są wyjątkowymi chwilami pełnymi ekspresji. Ludzie wznoszą okrzyki „Niech żyje Białoruś” i nagradzają chórzystów gromkimi oklaskami. Dla Białorusinów takie momenty są bardzo potrzebne, bo dodają otuchy, energii i wiary. Czują jedność i godność, że są Białorusinami. A to jest dla nich bardzo ważne, ponieważ działają na przekór wszystkiemu, dając przykład walki o swoje prawa, o wolność, o wolne i demokratyczne wybory.
Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich Państwa, jeżeli powiem, że to było bardzo ważne, co zrobiliście dzisiaj tutaj na tej scenie. Serdecznie Wam dziękujemy za to, za Wasz wysiłek, za to, że przyjechaliście, za to, że jesteście, za Wasze umiłowanie wolności, za to, że walczycie. Na pewno będzie dobrze. A to, że zarówno w Polsce, jak i na Białorusi kultura była tłamszona, ludzie byli e, mordowani, to niczego nie zmieni, bowiem ci wszyscy, którzy nie żyją, są w naszych sercach i zostaną w nich na zawsze i będą przekazywani z pokolenia na pokolenie.
Podczas koncertu bardzo mocno wybrzmiały też mury Jacka Kaczmarskiego, tego utworu, który stał się u nas w Polsce symbolem walki z komunistycznym reżimem oraz hymnem Solidarności, po prostu nie mogło zabraknąć. Współorganizatorem koncertu w Moku była Fundacja Tutaka, organizacja mniejszości białoruskiej z Podlasia. Na rozmowę z dyrygentką chóru zapraszamy do programu Drogowskaz Kulturalny w najbliższy czwartek, czwartego listopada. Warsztaty zdrowotne, prelekcje czy spotkanie z poezją to tylko niektóre z propozycji, jakie oprócz stałej oferty zajęć przygotowało w tym miesiącu Centrum Seniora dla osób sześćdziesiąt plus. Najbliższe wydarzenie już w czwartek, czwartego listopada o godzinie czternastej. Będzie to prelekcja dotycząca tematu cmentarza Łyczakowskiego we Lwowie. O tej najstarszej zabytkowej nekropolii położonej we wschodniej części miasta na malowniczych wzgórzach opowie Jolanta Łacwik-Becht, znana pabianicka miłośniczka podróży. Placówka zaprasza również na cieszące się dużą popularnością warsztaty jogi.
dziewiątego listopada o godzinie czternastej pani Milena Wyrębska, instruktorka jogi śmiechu, zaprasza na warsztat polegający na wywołaniu śmiechu poprzez specjalne ćwiczenia, proste techniki oddechowe łączące jogę i relaksację.
Tematyka kolejnego spotkania też dotyczy zdrowia, a dokładnie odporności, która w obecnych czasach pandemii koronawirusa odgrywa tak istotną rolę.
szesnastego listopada o godzinie czternastej trzydzieści będzie miało miejsce spotkanie dotyczące podniesienia odporności Czyli zdrowie w naszych rękach. Między innymi suplementacja, zdrowy styl życia, prowadząca Małgorzata Konkalec, właścicielka firmy FitLight.
W listopadzie, jak co miesiąc, będzie spotkanie z psychologiem. dwudziestego drugiego listopada o godzinie czternastej tym razem psycholożka Anna Nowak zaprasza na nie głównie tych seniorów, których interesuje temat asertywności, czyli trudnej sztuki mówienia nie. Cykl tematycznych wydarzeń w listopadzie zakończy spotkanie z poezją połączone z warsztatami.
dwudziestego piątego listopada o godzinie trzynastej trzydzieści zapraszamy miłośników poezji na popołudnie z twórczością poetycką rodowitego pabianiczanina pana Mariusza Szczepaniaka. W drugiej części spotkania odbędzie się warsztat Zabawa Słowem. Pracujący w grupach seniorzy będą mogli wykazać swoją kreatywność przy napisaniu wiersza. Serdecznie zapraszamy.
Ze względu na reżim sanitarny na wszystkie wspomniane spotkania obowiązują zapisy u pracowników centrum. Szczegóły oferty Centrum Seniora można znaleźć na stronie internetowej placówki senior pabianice kropka p l.
Koszykarki z Pruszkowa to kolejne przeciwniczki, z którymi przyszło się zmierzyć podopiecznym Piotra Rozwadowskiego. Spotkanie z drużyną Jodika Top Market M K S odbyło się w Pruszkowie. W dotychczasowych meczach przeciwniczki pabianiczanek odnotowały dwa zwycięstwa i jedną porażkę. Należy dodać, że te spotkania ekipa z Pruszkowa rozgrywała na wyjeździe, tym samym mecz z Grot F and F Automatyka Pabianice był dla pruszkowianek pierwszym w tym sezonie spotkaniem rozegranym przed własną publicznością. Tydzień wcześniej po meczu naszej drużyny z S M S-em Łomianki trener Rozwadowski podkreślał, że nie będzie to łatwy pojedynek.
No, gramy z faworytem, tutaj zdecydowanym faworytem tych rozgrywek, z Pruszkowem. Zobaczymy, będziemy zaraz oglądali wideo, zaraz będziemy się przygotowywali. Może, może jest to naprawdę bardzo silny zespół, ale, ale to już z, z Gdańskiem, z Politechniką Gdańską wygraliśmy, także mamy nadzieję, że, że, że powalczymy również z Pruszkowem.
Jak się okazało w rzeczywistości, koszykarki z Pruszkowa nie miały w planach pójścia w ślady zespołu z Gdańska. Gospodynie po czterech minutach gry prowadziły sześć do zera, pabianiczanki nie grzeszyły skutecznością. Na pierwsze trafienie trzeba było poczekać siedem minut, dwa punkty zdobyła Natalia Danych. Ta sama zawodniczka dorzuciła jeszcze jeden punkt z osobistych i to był cały dorobek pabianiczanek w pierwszej kwarcie przegranej trzy do czternastu. Przez cztery minuty drugiej odsłony pabianiczankom udało się zmniejszyć tę jedenastopunktową stratę do siedmiu punktów. Na tablicy był wynik szesnaście dziewięć, ale gospodynie nie pozwoliły na więcej, systematycznie trafiając do kosza i powiększając przewagę. Jodika wygrała drugą kwartę piętnaście do sześciu i w połowie meczu prowadziła różnicą dwudziestu punktów dwadzieścia dziewięć do dziewięciu.
Po przerwie obraz gry się nie zmienił. Pruszkowianki systematycznie powiększały przewagę. Trzecią kwartę wygrały dwadzieścia dwa do dziewięciu i na dziesięć minut przed końcem spotkania prowadziły już różnicą trzydziestu trzech punktów pięćdziesiąt jeden do osiemnastu. W czwartej odsłonie gospodynie dobiły rywalki, wygrywając ostatnie dziesięć minut dziewiętnaście do dziewięciu. Jodika Top Market M K S Pruszków pokonała Grot F and F Automatyka Pabianice siedemdziesiąt dwadzieścia siedem. Patrząc na pomeczowe statystyki, widzimy fatalną skuteczność naszej drużyny, zaledwie osiemnaście procent z gry. Na czterdzieści osiem wykonanych rzutów piłka trafiła do kosza zaledwie dziewięć razy. Pabianiczanki zagrały w Pruszkowie bez Magdaleny Grzelak. Kontuzja, jakiej nabawiła się kapitan naszej drużyny już przed meczem z S M S-em Łomianki, okazała się poważniejsza niż sądzono. Miejmy nadzieję, że w kolejnym meczu drużyna wystąpi już w swoim najsilniejszym składzie i poprawi swoją skuteczność. W meczu z Pruszkowem najwięcej, dwanaście punktów dla naszej drużyny zdobyła Natalia Danych, Aleksandra Lorenz i Pola Kazimierczak po cztery punkty, Patrycja Kirsch trzy i po dwa rzuciły Natalia Łopińska i Aleksandra Janiak. Kolejny mecz nasza drużyna rozegra również na wyjeździe. W niedzielę siódmego listopada zmierzy się z A Z S Politechniką Gdańsk. Sportowcy drugiego liceum ogólnokształcącego wywalczyli podwójne mistrzostwo powiatu pabianickiego w badmintonie. O tym mówiliśmy w Infofleszu dwudziestego drugiego października. Te sukcesy premiowane były awansem do finału wojewódzkiego. Zawody rozegrano w Łodzi, a nasze reprezentacje nie zawiodły, osiągając bardzo dobre wyniki. W pierwszej fazie rywalizacja przebiegała w grupach. Nasze licealistki w drodze losowania trafiły do dwudrużynowej grupy, gdzie spotkały się z rywalkami z pierwszego E L O z Ozorkowa. Ten pojedynek pabianiczanki wygrały trzy do zera i tym samym trafiły do finału rozgrywek. Przeciwniczkami drużyny drugiego liceum były badmintonistki Liceum Ogólnokształcącego z Międzynarodowej Szkoły Mistrzostwa Sportowego Edukacja i Sport z Łodzi. Ten pojedynek, choć nie do zera, reprezentantki drugiego liceum również wygrały. Zwycięstwo trzy do jednego dało naszej drużynie tytuł mistrzyń województwa łódzkiego w badmintonie. Zespół drugiego L O grał w składzie Karolina Kopka i Daria Bujnicka. Rezerwową zawodniczką była Julia Depcik. Należy wspomnieć, że w drużynie mistrzyń nie zagrała ze względu na kontuzję najlepsza zawodniczka drugiego L O, Klaudia Płusak, która walnie przyczyniła się do zdobycia mistrzostwa powiatu pabianickiego i awansu do finału wojewódzkiego. Szkolni koledzy naszych mistrzyń w losowaniu trafili do trzyzespołowej grupy. Adam Ciszewski i Kacper Więclewski, rezerwowym był Kacper Wojtczak, przegrali pojedynek z późniejszymi mistrzami województwa z Liceum Ogólnokształcącego z Międzynarodowej Szkoły Mistrzostwa Sportowego Edukacja i Sport z Łodzi zero do trzech.
W drugim meczu pokonali trzy do zera rywali z zespołu szkół zawodowych z Aleksandrowa Łódzkiego, zajęli drugie miejsce w grupie, uzyskując prawo do gry o brązowy medal Mistrzostw Województwa. W pojedynku o trzecie miejsce badmintoniści z drugiego L O wygrali z reprezentantami Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa ze Skierniewic trzy do zera.